Siemaneczko wszyscy ludzie, tutaj Matinio, witajcie w kolejnym odcinku Battlefielda 3. Założę sobie jeszcze słuchawki, bo jeszcze nie miałem okazji, ponieważ poszedłem na chwilkę do kuchni. Powracamy do naszej misji między młotem a kowadłem. Matka byś nie chrap.
Dobra! Kompleks Kafarowa znajduje się po drugiej stronie doliny, za mostem Gimolat.
Kim on właściwie jest?
Ten handlarz bronią z telefonu Al-Bashira.
Nic więcej nie wiedzą?
Nie, tylko tyle, że może być powiązany z bombami.
Do wszystkich. Kierować się w stronę 1-6. Trasą czerwoną, okej? Weszli w kontakt z wrogiem.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
Nie mam więcej informacji, 1-3. Bez odbioru.
Hej, Matkowicz, pobudka! Dość tego spania!
A 34 minuty. Przespałem 34 minuty. Śnił mi się waniliowy szejk. Co to może znaczyć?
O kurwa! Zasadzka z lewej!
O kurwa, no dobra, jedziemy. Wow, już myślałem, że zginiemy już na samym początku, ale dobra, jest w porządku.
Ostrzał z lewej!
Wróg za skałą! Lewa strona!
Dobra, widzę już tam kogoś do zabicia. No, niezła zasadzka trzeba przyznać, szczególnie, że ja nie lubię takich terenów. No ale da się przeżyć, trudno się mówi. O ty chuju, jeszcze przeżyłeś? O tam widzę, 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 widzę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Daj się pokazać. To ty? Nie. Dobra, wiem, że gdzieś tu. Powolutku przejdę. Chyba tam. Ale się tam skampił chyba.
Co tu się kurwa dzieje?
No chyba teraz się udało.
Pójdziemy środkiem! Małe odstępy. Jazda, jazda!
Hopa.
Tu! Ruch, ruchy, ruchy! Kontakt na wprost!
No, ładnie się ustawiłem z nich. Ale tam widzę kogoś. Wow, skąd? Tutaj jest. Dobra, dobra, wiedziałem, że tam ktoś będzie. Niestety sporo straciłem życia. Tylko dobrze. Kurwa jebane rakietnice znowu. O, tam widzę kogoś. Tylko że znowu to jakieś drzewo jebane. Seriami może uderzę. Ja pierdolę, skąd oni mają te rakietnice? Ja pierdolę. Dobra, przejdę może tędy. Fajnie byłoby nie oberwać od rakietnicy, szczerze mówiąc.
Wydaje mi się, że to powinno być tu jakieś miejsce, gdzie mogę trafić kogokolwiek, ale nie jest tak, widzicie, łatwo. O, tam widziałem, chodź tu. Chyba dostał, tak mi się wydaje. Tak, dobra. A, tu mamy się przemieścić. O, tu widzę, ktoś zginął. <clears throat>
O ja pierdolę.
Spadochroniarze.
No tak, faktycznie.
Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa.
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Nasz cel jest jasny. Te bomby.
Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm.
Dobra, idziemy dalej. No dobra, na razie widzę... Nie mamy zbytnio dużo do roboty, więc na razie idziemy, że musimy dołączyć do chyba ekipy? Całkiem możliwe. Ale na razie z tego wskazuje na to, że mamy iść do Kola. Załadowana. O, tu mamy jakiś chyba konwój, czy jakieś przygotowanie. Ale ładnie to wygląda. O, samolot nawet leci. Wow, tu jeszcze nawet jeden.
Ja pierdolę! Rosyjski transportowiec!
O, ja pierdolę.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy!
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Strzelano do was.
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak jest.
Musimy dotrzeć tam pierwsi. Myślicie, że Rosjanie zjawili się tu bez powodu? Chronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z PLR. No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes! Słyszałeś rozkaz? Jazda!
Dokładnie. O, widzicie, tam nawet mamy chmarę nawet spadochroniarzy przygotowanych na nasz atak, więc...
Druga, przygotować się do wymarszu.
Albo nawet inaczej. Oni się jeszcze tego nie... Może się jeszcze nie dowiedzieli, ale zapewne już za niedługo oni się dowiedzą, że my wkraczamy na ich teren.
Okej?
No, chociaż w sumie opuszczony teren, no ale dobra, to nieważne. Dobra.
Strzelają do nas!
Idziemy, biegniemy.
Kurwa! Cel okopany, chować się!
Najlepiej byłoby się gdzieś schować. Kurwa, ile ich jest? Ja jebiks. Nawet nie wiem, gdzieś są przeciwnicy. Tu jest jakiś jeden, widzę. Czekaj, czy magazyn... O, tu mam jakąś inną broń.
Uwaga na skrzydła!
Wow, wow, o, mam nawet bazukę. Nie zauważyłem. Boże, może wcześniej był. Wow, dobra, muszę podążać za tym gościem w tamtą stronę. Nie, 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 chodź tu, chodź tu, ojej, albo dobra. A dobra, i tak tu widzę koleś był i zginął. To byłoby fajnie. O, tu mam jakąś broń. Dobra, weźmy może z tej broni postrzelajmy. Kurwa, myślałem, że rakieta leci wprost na mnie. Czekajcie, muszę przetrzeć się chwilę. A, dobra, tu widzę kogoś. Oberwał? O, ty, ziomuś, ziomuś, nie ma tak. Kurwa, biegał, a nie zauważył mnie chyba. Wow, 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 tam widzę kogoś. Tam, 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 tam. Tylko gdzie on jest? Tam przebiegał. No dobra, amunicja mi się skończyła. Tam przychodzą następni. Jeden już padł, drugi też. Trzeci też. No nawet ładnie. Przejdę może na prawą strefę. Wow, widzieliście to? Teleportnął się. To śmieszna sprawa. Dobra, pójdę.
Ogień osłaniający! Pilnować sektorów!
Aha, dobra, dalej się mam trzymać kolesia. No ciekawe, co będzie dalej. Na razie nie widzę jakiś... Dobra, przejdę może na tą strefę. Może będzie mi łatwiej kogoś zabić. Oli się, tam mamy jakiegoś przeciwnika, ale już dobra, padł ode mnie. Wow, chyba ktoś jebnął bazuką, coś mi się wydaje. Dobra, powolutku, tam widzę kogoś. Nie, że się wiksuje, widzę. Ale już padł. Wow, jak tam ładnie polecieli. Dobra, przeładujmy. Co prawda 4 jeszcze miałem, ale już wolałbym mieć w pełni przygotowane. No tam widziałem kogoś, kto próbował się tam, ale nie zdążył. Dobra, załadowana broń. Idę za jakimś ziomusiem. Chyba nawet będzie good tutaj. O kurwa, ja się boję, co będzie za chwilkę. Dobra, wolałbym na razie w chwileczkę tutaj. Albo dobra. Przejdźmy może do nich. O, nawet chyba będzie zaraz pogawędka.
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny. Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
No okej. Nie ma sprawy.
Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie! 200! Ognia! Wróg za osłoną na wprost!
No dobra, nie ma sprawy. Mi to obojętnie. Boże, w ogóle chujowe miejsce sobie wziąłem.
Tu zaraz będą wychodzić następni. Chyba łatwo będą padać jak kaczki. Wow! No co to jest? Ja muszę spierdalać! Wow, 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 wow! Shit! O, widzę, że ja muszę zniszczyć ten pojazd. No dobra, nie ma sprawy. Może ja bym, najlepiej jakbym wstał i jebnął! Dobra, chujowo to na razie wyszło. Chcę przeładować. Na razie się schowam. Wow, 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 ziomuś, spokojnie. Dobra, tu widzę już mam. I co? Jebut! O, gin, kurwa. <laughs> No i o to chodziło. Teraz wystarczy, że chyba... A dobra, jebut granatem. Dawno nie używałem czegoś takiego jak granat. Mogę nawet wszystkie zużyć. W każdą swoją stronę. Przejdę może na prawą stronę, bo najbardziej jest tutaj niezniszczona. O, ten jak ładnie zginął, tu też ładnie. O, nawet wszyscy padli. Bardzo fajnie.
Do mnie! Ruszamy!
Biegamy, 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 biegamy. O. Czy jeszcze dalej? Jeszcze dalej? Kurwa. W prawo? No okej, no to w prawo. A! Ogień zasłonowy. Wow, ten jak... <laughs> Widzieliście, jak on przeskoczył. <laughs> Tak śmiesznie. No dobra. Ja pierdolę. Co tu się wyprawia? To ja już w ogóle nie skomentuję. Szukam kogoś tutaj do tego. Do zabicia, ale na razie nie widzę. A dobra, tam widzę. Aj, kurwa, chciałem wstać, ale już dobra. Hop. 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 Takie będzie. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, dobra. Już, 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 spokój. Nie widzę przeciwników, to jest najgorsze. Niech mnie ktoś zastrzeli w ogóle. Chryste, ja pierdolę! Kurwa, jaki głos. Nie widzę jakichś tutaj przeciwników. Dobra, przejdę może na tą strefę. O Jezu, co to jest? Nasi? Wow, co to było? Nie wiem. Ale widzę, że tam są przeciwnicy, więc warto byłoby ich tutaj powybijać. Następni tu zaraz będą. Dobra, przejdę może na prawą stronę. Właśnie chcę unieść broń, ale za bardzo mi schodzi, chyba że myszka mi troszeczkę lata. No dobra, nie jest najgorzej. Tu lecą następni. Ten już zginął jeszcze zanim jeszcze... O, tu widzę jakiś ładny gościu. Ładny gościu, tak, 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 tak. Nieważne, gin.
O, ale przyjemność. Się po prostu zabija tutaj każdego, kogo się spotyka. Wow, gościu zginął. Tak po prostu. Dobra, dostał w kolano. Złamał piszczel w kolanie. Przejęzyczenie się troszeczkę spowodowało. Czyżby koniec? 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 Co się uspokoiło troszeczkę. Dokładnie. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Musimy chyba wbiec. Wow. Widzę, że zaraz idę na prawo właśnie. A la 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 la, co to my wyrabiamy? Pilnuję, gin kurwa. Co za następni? Tu jest następny jakiś. Kurwa, ale spierdolił. Akurat idealnie przede mną. Dobra. Idealnie zginął. Ale fajne takie fragmenty teraz robię. Tu już gdzieś widziałem. O kurwa, nie, nie, nie. Chciałem właśnie położyć się. Ale... Nie, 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 fuck, fuck. Dobra, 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 dobra. Troszeczkę odetchnijmy. Żeby nie było. Teraz zróbmy ten moment. Właśnie idealnie go zabiłem. Fuck, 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 fuck. Kurwa, Dusty, przez ciebie. Ja pierdzielę. Zaraziłem się teraz jego kwaczeniem. O, tu jest. Tu widziałem. Wow! <laughs> Leć, ziomuś, leć! <laughs> Ja pierdzielę, o. A to mój, przepraszam znowu, kurwa. No ja pierdzielę, oni czasami tak na lajcie to wskakują. Co dalej? O, tu widzę jakąś kolejną chmarę. No. Przeszedłeś? Przeszedłeś, dobra. Kurwa, jaka to chmara ludzi jest. Ja pierdolę. No cóż, jesteśmy przecież... No, nie mówili, że to jest wojna, ale to przypomina wojnę tak naprawdę. Wow! Dobra. Skąd mnie tak napierdala? Zginiesz? Wow, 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 wow. Ja wolałbym się położyć na razie. Dajmy troszeczkę żołnierzowi odetchnąć. I możemy wrócić dalej do walki. Chyba double killa zrobiłem ładnie. Ale coś tu jeszcze mi napierdala z którejś z lewej strony. Nie wiem skąd.
Ale tam widzę, próbował przebiec, ale mu się nie udało. No dobra, idziemy. Wow, co to było? Tak, to są czołgi, kurwa, wiedziałem, że coś będzie nie tak. Wyjmujemy naszą bazuczkę. Trzeba ich napierdalać. Tylko niech oni najpierw się ustawią, bo ja na razie nie mam dobrej pozycji. O, tak jak teraz na przykład. Tylko kurwa, oni tak zapierdalają. O, dobra, trafiłem za pierwszym razem. Myślę, że za drugim chyba już powinien paść. No to co? Jebut! Boom! <laughs> Ha, ha, ha! Jeszcze jeden. To będzie powtóreczka z rozrywki, więc jeden. No i powinien... Aha, dobra, muszę uzupełnić amunicję, wygląda na to. I teraz załadować. Padnie na luzie. No. I BUM! Jebut! <laughs> Super. No to jedziemy dalej. Jak tam z materiałem? O, już tak powolutku, powolutku. Ja chcę sobie zmienić broń na A zresztą. Rzućmy granatem gdzieś tam na przykład. O, właśnie, teraz mi się przypomniało. Właśnie liczbami się zmieniało broń, ale dobra. Gdzie tu są jacyś przeciwnicy? O, tam widziałem kogoś. A w ogóle w złej pozycji stoję. Ja powinienem gdzieś przy murze tu stać. Byłoby fajnie. Uklęknijmy może. I teraz możemy zabić tutaj jakiegoś kolesia. Wow! <laughs> Ja pierdzielę, co ci ludzie tak lecą co chwilę? Niesamowite wiksy tu się dzieją. Tu widziałem kogoś właśnie. O, tu właśnie na przykład. Nie wiem, czy zabiłem. Chyba zabiłem. A to jeszcze nie koniec. Gdzieś oni tu chyba stoją. O, tam widziałem kogoś. Staram się tam strzelić, ale nie, chyba już powinien paść. Tak, właśnie. Gdzie teraz lecimy? Mojej kompanii. No dobra, mniej więcej tu. No dobra, posłuchaj.
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa.
Dokładnie.
Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście. Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy.
Odrzutowiec!
Wow!
Chyba nie nasz, co? Widział nas? Widział nas?
O, zawraca! Mamy przejebane!
Kryć się!
Orzesz, kurwa, ale gdzie? Ja pierdolę. Niech będzie, że tu. Jebany skurwiel.
Znowu zrobimy! Gdzie Stingery?
No właśnie tam leci, nie wiem czy widzicie, tam, tam, tam. Ja pierdolę, serio? Czemu akurat na niego musieliśmy trafić? Wow, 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 widzicie? Próbuje nas wybić, ale coś mu nie udaje.
Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może muszę! Chodź, stary, rusz się!
Czekaj, czekaj, czy się nam uda zdążyć. Akurat idealnie chyba ominęliśmy. O właśnie. Kurwa.
Jazda! Jazda!
Teraz, teraz.
Blackbird Stingera powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa ucięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda!
Jeszcze? No dobra.
Ostrzał!
Już się zastanawiam. Aj! Aj! Dobra, już w ostatniej chwili zdążyłem. Uff, kurwa, już myślałem, że teraz dostanę, ale jednak nie. Jeszcze trochę kawałek, jeszcze troszeczkę mały kawałek. Myślę, że tu będziemy
Naprzód, naprzód! Mamy szansę! Blackbird, Montes! W środku! Teraz Maskowy, śniegiem!
Jadę!
No i co, jest? Utkwił w tym jebanym braku!
A dobra, tu widzę, że mogę.
Zakortuję! Nie wychylać się, kurwa!
Shit! Tak, między nas. Wow, wow, wow. Co ja muszę zrobić? Muszę coś podnieść. Ale jak niby? A, Stingera, dobra. Muszę podnieść. Wow, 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 wow. A to jest chyba samoprowadzające. Jebut! Zgiń, kurwa! Powinien dostać. Nie dostał chyba. Ajajajajaj. A dostał, dobra, zginął. Jezu, nice. Ja pierdolę, a to... O nie. Nie, nie mówcie. Nie mówcie, że oni zginęli. Nie, Matkowicz. Nawet Campo.
Steve Future.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli.
Dokładnie, może.
Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają.
Oj, chyba się wkurwił.
Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
No, co były dopiero napierdalanka, no trzeba to przyznać. No powiem. Gdyby nie ten śmigłowiec, gdyby nie taktyka, no ale i tak byli skazani właśnie, no w którymś tam momencie był taki tekst Misja Kafarow, że nie mieliśmy szans, ale są szanse, no ale cóż. Tak się niestety skończyła taka sytuacja. No cóż, my za niedługo kończymy odcinek. No, trzeba przyznać, to była dopiero prawdziwa wojna, można powiedzieć, ale już w kwestii tam było momencie, gdzie mówili, że w kwestii formalnej, nieformalnej i tak dalej. Ale to, co wszystko widzieliśmy, to raczej przypominało jedną wielką wojnę. Ale każdy ma swoje zdanie na ten temat. Jeszcze muszę nagrać przynajmniej jeszcze jeden odcinek. W sumie już jest u mnie godzina taka, że już powinienem skończyć, ponieważ będę musiał zwrócić laptopa i skorzystać z tego, żeby sobie tak popykać, podrabiać, zobaczyć. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Pewnie znowu będzie podwójny dialog.
A więc w dolinie większość twojego oddziału została wybita przez Rosjan.
A jednak nie.
Kto przeżył?
Mogę ja. Paru.
Twoi koledzy zginęli z winy Kola.
Co?
Ale czy nie tak właśnie czułeś? W głębi serca. W Bośni straciłem czterech najlepszych kumpli. Atak rakietowy.
Uha.
Wartownik zaspał na posterunku. Pół roku nie mogłem dojść do siebie. Chciałem go zabić. Wszyscy o tym mówiliśmy. Nadal rozmyślam o tym, jak nas wystawił.
What the fuck, mam 60 FPS-ów?
Bardziej niż ciebie, sierżancie, żal mi twoich kumpli. Do końca nie wiedzieli, z kim mają do czynienia.
Na pewno by zrozumiał.
A ty? Ty byś zrozumiał, gdyby kumpel cię zdradził i przeszedł na stronę wroga?
Rosjanie nie byli naszymi wrogami.
Rosjanie zabili twoich przyjaciół!
Spokojnie, spokojnie.
No i to story.
W tym samym czasie, gdy ty brałeś udział, walczyłeś w Iranie, my przechwyciliśmy transmisję między Dimą a jego zwierzchnikami w Kijowie. On też tam był. To może powiesz nam, co Dima robił w Iranie razem z Rosjanami?
No, to jest jedno wielkie przesłuchanie, które się ciągnie i się ciągnie, aż może w końcu do czegoś dojdą. No ale niezwykle, ja miałem 60 FPS, nie wiem czy zauważyliście, ale słuchajcie, my tutaj zakończymy odcinek, tak jak już mówiłem, naprawdę było coś niesamowitego, to był naprawdę fajny odcinek. Moim zdaniem, ale jeżeli wam się spodobało, zostawcie jakąś ocenkę i do usłyszenia w następnych odcinkach. Dzięki wielkie, na razie!